Co odwlecze, to nie uciecze. W końcu, Bartek, jesteś tutaj, można z tobą przeprowadzić wywiad. E, no, byłeś prelegentem na tym wydarzeniu na konferencji Olimp Marketplace cztery. E, również jako współwłaściciel, też współorganizatorem tego wydarzenia. E, powiedz, jakie są twoje takie pierwsze wrażenia związane z tym, jak to się wszystko udało, bo jesteśmy już na końcu tego wydarzenia. No, jeszcze przed afterparty.
Tak jest, jeszcze przed nami afterparty. No, moje wrażenia, ja jestem wciąż w szoku takim autentycznym, że tak dobrze nam się to udało, w sensie, nie wiem, nie, żeby nie popadać tutaj w jakieś samouwielbienie, ale po prostu jestem zachwycony tym, jak dużo sprzedawców się pojawiło, jak dużo konkretnych, ciekawych case'ów mogliśmy ze sprzedawcami pogadać, prze, przegadać po prostu. Wybaczcie, język mi się plącze już o tej godzinie. Też dużo bardzo pytań konkretnych od sprzedawców. Dużo fajnych pytań do też naszych wystawców i z tego, co słyszałem, też dużo gdzieś tam deali się pojawiło. Mm. Bardzo jestem zadowolony też z tego, jak wyszły prezentacje. Wydaje mi się, że tak naprawdę nigdzie w Polsce, na żadnej konferencji nie ma tak konkretnej wiedzy o marketplace'ach w tej naszej niszy. Z tego jestem po prostu dumny. Moje wrażenia są takie, że trzyma mnie wręcz szok, że tak to fajnie wyszło, jestem podekscytowany. Czuję, że zaraz padnę, jak się to wszystko skończy.
Tak, chyba, chyba wszyscy padniemy, ale też jednocześnie jest to poczucie, tak jak wspomniałeś, nie? Tych rzeczy, które wymieniałeś, e, z których rozpiera cię duma, jest rzeczywiście mnóstwo. No to powiedz, jeśli kogoś nie było na tej konferencji dzisiaj, e, to coś powiedział tak, jako taki główne, e, główną zaletę tej konferencji, e, która by przekonała kogoś, żeby za rok na niej być.
Mhm. Rozumiem. Na pewno jeśli, jeśli ktoś przychodzi na tę konferencję, to jest znaczne skrócenie drogi sobie po prostu. Nie oszukujmy się, jakby e-commerce się dzisiaj bardzo profesjonalizuje, jest bardzo dużo dostępnych rozwiązań, aż za dużo, nie wiemy co wybrać. Ta konferencja to jest takie miejsce, w którym dostajemy konkretne wskazówki, które z tych wszystkich rozwiązań wybrać, co zrobić, żeby było szybciej, prościej, skuteczniej, na przykładach, na doświadczeniach różnych sprzedawców, na doświadczeniach naszych, gdzie patrzymy na przykład na sto kont, które prowadzimy na eMAG-u i wiemy, co działa, co nie działa, z jakich rozwiązań sprzedawcy korzystają, co lepiej wybrać, a czego lepiej unikać. Więc jeśli ktoś miałby szukać powodu, dlaczego warto się to wybrać, to poza wiedzą, poza kontaktami, poza doświadczeniami, to to, żeby po prostu szybciej załatwiać sprawy, szybciej trafiać w trendy, szybciej dochodzić do tego, do tej większej sprzedaży, na której wszystkim nam jako sprzedawcom zależy tak naprawdę.
No dokładnie, po co y, przebywać długo, długą drogę, kiedy można znaleźć kogoś, kto pokaże ci tę drogę i już y, możesz sam szybciej do niej dojść. E, e, dobrze, no to w takim razie jakie są następne plany po tej konferencji?
<laughs> Po tej konferencji jest oczywiście afterparty. A <laughs> jakie następne? No oczywiście rozwijanie dalsze sprzedaży naszych sprzedawców. Oczywiście za rok e, także chcemy zrobić e, taką samą konferencję, może jeszcze większą. Tak, to znaczy to już wchodzi impreza masowa wtedy, więc się zastanowimy. E, E, Też niektórzy mówili, no to, to jest autentyczny tekst e, z warsztatów, które były przed konferencją jeszcze, że e, no chłopaki, podnoście ceny, żeby moja konkurencja tu nie przychodziła, bo żeby wszyscy nie wiedzieli, nie mieli tej wiedzy za chwilę. E, To brzmi trochę, jakbym się przechwalał, ale to, to jest autentyczny cytat. E, Więc e, co następnie? Na pewno dalej edukacja, dalej robienie usług, dalej nowe rynki, to, tego szukamy, e, żebyśmy na następną konferencję mieli jeszcze więcej doświadczeń i jeszcze więcej konkretnych rozwiązań do zaproponowania.
Tak, czyli tak jak Bartek powiedział, też macie bardzo duży udział w tym, że rozwija się też nasza wiedza, sami możemy się rozwijać i też mieć większą wiedzę o rynku i tak o tym, czego też potrzebujecie. To był Bartek Nowosad, czyli współwłaściciel Olimp Marketplace.